Do waszej matury rozszerzonej zostało 29 dni. Dzisiaj mam dla was zadanie z logarytmów. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo otrzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. No jak tam wam się podobało zadanie na pierwszym dniu z maratonu? Możecie dać w komentarzu znać. Oczywiście zapraszam na Discord, będę wdzięczny za kawusie i w ogóle wszystko ekstra super. Natomiast przechodzimy szybciutko do zadania. Zadanie dziesiąte. Dla pewnych liczb rzeczywistych a większe od 1, b większe od 1, n większe od 1 jest spełniona równość. Logarytm o podstawie a kwadrat bez n równa się 3 dwudzieste razy logarytm o podstawie a z n plus logarytm o podstawie b z n. Wyznacz wszystkie wartości wyrażenia logarytm o podstawie a z b. No powiem wam szczerze, szukałem dość mocno takiego zadania z logarytmów, które by było no chociaż w jakiś sposób mniej typowe niż zazwyczaj, czyli po prostu zamienić tam podstawę i tyle, bo tutaj coś tam więcej jednak się lekko przynajmniej dzieje. Więc zastanówmy się, co my tu mamy zrobić. Słuchajcie, dostaliśmy takie równanie, oczywiście dali nam już założenia, więc spoko. Natomiast mamy wyznaczyć takie wyrażenie logarytm o podstawie a z b, którego tu nie ma. Więc ja bym najpierw tutaj wszystkie te logarytmy dokręcił do tej postaci jak najbardziej się da, czyli no zmieńmy podstawę logarytmów na a, gdzie nie ma a. No dobra, no to tutaj mamy pierwszego gagatka, ten logarytm. No to tu będzie tak, logarytm o podstawie a ze starej liczby logarytmowanej, czyli z n, podzielić przez logarytm o podstawie a ze starej podstawy logarytmicznej, czyli a kwadrat b. Ja to w nawias złapię, żeby mi było czytelniej. Równa się 3 dwudzieste razy, no dobra, tu logarytm a jest już o podstawie a plus i tu zmienimy znowu logarytm o podstawie a ze starej liczby n przez logarytm o podstawie a z liczby b. No dobra, mamy sobie coś takiego, mamy sobie coś takiego. Co dalej? No na pewno można by, bo chcemy a z b cały czas, tak? To jakby to musi się nam rzucać w oczy. Tego chcemy. Nigdzie jeszcze tego nie ma, no nie, no jest tutaj. No ale tutaj też jest gdzieś tam zakopane, to widać, nie? Tutaj można by było zastosować własność na logarytm z mnożenia, tak? Może gdzieś tu z boku, żeby już nie pisać wszystkiego tylko dlatego. Logarytm o podstawie a z a kwadrat razy b można by było sobie rozbić, że to jest logarytm o podstawie a z a kwadrat, dodać logarytm o podstawie a z b, nie? A to będzie równe 2, czyli to jest 2 plus logarytm o podstawie a z b. No i to tutaj już wstawię w takim razie, czyli mamy tak, logarytm o podstawie a z n przez 2 plus logarytm o podstawie a z b równa się. No i tutaj słuchajcie, co bym proponował zrobić? No ja bym to wymnożył po prostu, czyli to będą 3 dwudzieste logarytm o podstawie a z n Plus 3 dwudzieste logarytm o podstawie a z n przez logarytm o podstawie a z b. Dobra, i tu się coś powinno nam rzucić w oczy. Rzuca się w oczy to, że po pierwsze, tu jest ten logarytm, którego my szukamy, tu jest ten logarytm, który tu szukamy. To może sobie zrobimy takie coś, że nasz logarytm o podstawie a z b to jest x. Dobra? No, żeby nie pisać tego tyle. Natomiast druga sprawa tutaj jeszcze, a i tutaj wszystko a, b, n jest większe od 1, czyli co? Tutaj ujemnych logarytmów nie dostaniemy, tak? No to tu w ogóle dziedzina. To tak a propos w ogóle o dziedzinach trzeba tu pomyśleć, bo wychodzi na to, że nasz logarytm o podstawie a z b musi być różny od zera, czyli z tego wynika, że nasze... No dobra, czyli logarytm o podstawie a z b musi być różny od zera, to po pierwsze, i tutaj jest jeszcze drugi mianownik, czyli 2 plus logarytm o podstawie a z b różny od zera, czyli nasz logarytm o podstawie a z b musi być różny od minus 2. No żeby to nam nie zginęło, czyli ten x ogólnie to może być... Czyli pamiętajcie, że ten x musi wyjść różny od zera i x musi być różny od minus 2, tak? Ta jako zmienna pomocnicza. Natomiast druga rzecz, która tutaj rzuca się w oczy, to jest to, że to jest logarytm a z n, to jest logarytm a z n, to jest logarytm a z n. Pytanie za 100 punktów, czy ten logarytm mógłby się wyzerować, czy nie? Czy on jest różny od zera? Bo jeżeli jest różny od zera w tym zadaniu, to możemy to podzielić przez ten logarytm i tyle, i w nosie. Natomiast jeżeli nie, no to raczej wyciągnąć jako wspólny czynnik przed nawias. A jest większy od 1, n jest większy od 1. No ale mógłby być na przykład... Aha, czyli jak n jest większy od 1, zauważcie, jak n jest większy od 1, to na pewno nie dostaniemy z tego zera. Czyli to jest różne od zera. Czyli możemy to bezkarnie podzielić obustronnie przez logarytm o podstawie a z n. No bo żeby logarytm z czegoś dał nam 0, to n by musiał być jedynką, tak? Wiemy, że logarytm o jakiejś tam dowolnej podstawie z jedynki daje 0 tylko i wyłącznie. No jak n jest większy od 1, no to się nie da. Czyli możemy to podzielić przez to. I tam wstawię x. Czyli co my tu dostaniemy? Tu dostaniemy 1 przez 2 plus x, nie? Równa się 3 dwudzieste plus, tam jest przez x, czyli 3 przez 20x w sumie. O, takie coś byśmy tu dostali. No to mamy równanie, no co, no wymierne do rozwiązania, czyli 1 przez 2 plus x, ja bym to chyba tak zrobił, że tu już wspólny mianownik, czyli tu by trzeba x-a dokręcić i tu, no to to będzie 3x plus 3 przez 20x. Czy coś tu się da uprościć? Chyba nie. No to chyba na proporcje bym to policzył, czyli to razy to równa się to razy to, chyba najszybciej. Czyli 20x to będzie z 2 plus x, czyli w takim razie 20x będzie równe 6x, tak, to z tym, teraz to z tym to będzie plus 3x kwadrat, 3 razy 2 to będzie plus 6 i 3 razy x to będzie plus 3x, czyli jakieś równanie kwadratowe. A okej, czyli tak, 3x kwadrat przerzucę, zamienię i przerzucę na prawo. Tu mamy plus 9, 9 minus 20 i minus 11x plus 6 równa się 0. Niestety odgadywanie nie zadziała tym razem, trzeba deltę policzyć.
Czyli nasza delta to będzie 121 minus 72, jak tak patrzę, no to ładnie 49, czyli 7 kwadrat. I nasze x1 to będzie 11 minus 7 podzielić na 6. 11 minus 7, no to 4 szóste, czyli 2 trzecie. Oraz nasze x2 to będzie równe 11 dodać 7 na 6, no to 3. Ok, czyli ogólnie wracając do tego, czym był x, wychodzi, że nasz logarytm o podstawie a z b jest równy 2 trzecie lub nasz logarytm o podstawie a z b jest równy 3. No zastanówmy się oczywiście jeszcze, czy coś tutaj z założeniami może nie działać, czy może być coś nie tak. 2 trzecie to znaczy, że to by było do kwadratu i pierwiastek. To nie ma problemu, może to być większe od 1, zarówno jedno, jak i drugie. Byłaby taka możliwość, żeby to tak zadziałało. Tutaj nic z dziedziny nie wyrzucamy. Także mamy dwa rozwiązania. Takie zadanie na maturę rozszerzoną z logarytmów. Tu trzymajcie standardowo zadanko właśnie również otwarte z logarytmów. Napiszcie w komentarzu odpowiedź do zadania. Tych, którzy by chcieli więcej fajnych zadań na maturę rozszerzoną, możecie napisać hashtag w komentarzu. Rozszerzony maraton 2024. Zarówno ja, jak i algorytm będziemy wdzięczni. Tego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?
A tu trzymajcie kolejną część z różnymi błędami, jakie potraficie robić na maturze rozszerzonej z matematyki.